Like Warren Buffett is orchids staying up all night. You could name the
Mam nadzieję, że w tak dużej ilości będziecie przychodzić na mecze. Oczywiście mam nadzieję, że zapełnimy cały stadion. Miedź Legnica to moim zdaniem dla mnie do tej pory to jest jak rodzina i wydaje mi się, że rodzina musi się wspierać, także mam nadzieję, że będziemy się wspierać i, i cieszę się, że jesteśmy tutaj wspólnie, także zapraszamy na, na nasze mecze. Ja ze swojej strony mogę jedno obiecać, że ta drużyna będzie miała charakter, będzie miała swój styl i na pewno będziemy dążyć w każdym meczu do zwycięstwa. Hej Miedź!